Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj na dziedzińcu zamkowym z okazji jarmarku charytatywnego dla Mai Dąbrowskiej, która jest niestety chora na neuroblastomę. Zbieramy pieniążki na, na jej leczenie, na to, żeby wszystko skończyło się bardzo pozytywnie. Przyłączyły się do naszej akcji szkoły, przedszkola, hotelik Świdwin, D D Dom, seniorzy, no i oczywiście my, zamek. Do akcji przyłączyło się także Nadleśnictwo Świdwin, które przygotowało piękne choinki dla krwiodawców, a pozostałe, które zostaną, rozdamy oczywiście za pieniądze do puszki pozostałym osobom, które będą chętne.
I jak na razie idzie zbieranie?
Wszystko sprzedaje się bardzo fajnie. Dzieci razem z nauczycielami i z, z rodzicami przygotowali bardzo dużo ozdób, bardzo dużo upiekli ciast. Seniorzy także zrobili fantastyczne ozdoby, hotelik sprzedał wszystko, co miał, także zbiórka idzie idealnie.
Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Dobry wieczór. Zastałem Jolkę.
Jolka, jakiś facet z brodą do ciebie. O, Mikołaj!
Wysłałaś, Jolu, pocztówkę do świętego Mikołaja?
Wysłałam, wysłałam.
A byłaś grzeczna?
Byłam, święty Mikołaju.
No to jak ładnie świętemu Mikołajowi zaśpiewasz, to Mikołaj wyciągnie z wielkiego worka śliczny prezencik dla małej Joli.
Aha.
Gotowa?
Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny
Tup, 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 a na śniegu ślady stóp. Unoś dziś nogi swe, dzieci chcą już spotkać cię. Powolutku z trudem idzie Mikołaj kochany. Niesie dla nas ciężki worek po brzegi wypchany. Tup, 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 a na śniegu ślady stóp. Unoś dziś nogi swe, dzieci chcą już spotkać cię. A po całej nocy pracy święty odpoczywa. Kładzie się bardzo wygodnie, nikt mu nie przerywa.
Dziś dikandowo, kolendowo, dikanda. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.
Z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Nam się objawił. I my czekamy na ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Chleba i wina. Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził.
Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził w Betlejemie, bardzo podłym mieście. Narodził się w ubóstwie Pan wszego stworzenia. Chcąc się dowiedzieć tego, poselstwa wesołego, wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie Maryję z Józefem. Taki Pan chwały wielkiej uniżył się wysoki, pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego Pan wszego stworzenia. Bogu bądź cześć i chwała, która by nie ustała, jak Ojcu, tak i Jego Synowi i Świętemu Duchowi w Trójcy jedynemu. Jak Ojcu, tak i Jego Synowi i Świętemu Duchowi w Trójcy jedynemu.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła, w który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. W który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Tylko nie płacz, proszę, bo żalu nie zniosę. Dosyć komam z męki twojej, którą w sercu noszę. Dosyć komam z męki twojej, którą w sercu noszę.